Panie dyrektorze, pierwsze pytanie wydaje się dość oczywiste, dlatego że Grupa W B jest liderem, jeżeli chodzi o produkcję bezzałogowców. Ja chciałem zapytać o wnioski płynące z wojny na Ukrainie. Jak to się przekłada na wasze prace, na wasze bezzałogowce, no i generalnie pana obserwacje.
Nasze obserwacje są takie, że po raz kolejny mieliśmy rację. E, przyszłość pola walki to przyszłość związana z systemami bezzałogowymi. Grupa W B już od wielu, wielu lat wskazuje na kluczowe znaczenie tych systemów w funkcjonowaniu sił zbrojnych na polu walki. E, konflikt ukraiński, ukraiński dobitnie nam to udowodnił. Jesteśmy w tym konflikcie już od ponad dziesięciu lat z naszymi systemami, które dostarczamy do sił zbrojnych Ukrainy. A to, co nauka, jaka przychodzi do nas z tego konfliktu, to to, że niezbędny jest ciągły development tych systemów, jest niezbędny ciągły rozwój tych systemów i wsłuchiwanie się tak naprawdę w głos użytkowników i tak naprawdę odpowiadanie na wyzwania, które rodzą się tak naprawdę na współczesnym polu walki. Nasze systemy, które funkcjonują tam na miejscu na Ukrainie, są właśnie taką odpowiedzią, a to na jaką skalę są używane tam przez siły zbrojne Ukra-, Ukrainy jest dla nas dobitnym dowodem, że kierunek, który obraliśmy, jest słuszny.
E, czy może pan powiedzieć, jak ukraińscy żołnierze, e, komentują właśnie użytkowanie waszych dronów, jak odbierają, prawda, jakie, jakie mają refleksje?
To jak, w jaki sposób oni, oni to komentują, no to powiem tyle. No są przede wszystkim bardzo zadowoleni z tego, jak te systemy funkcjonują i doceniają to, że wsłuchujemy się w ich głos i potrafimy te systemy jako ich producent w całości rozwijać i, y, odpowiadać tak naprawdę na to, jakie wyzwania przynosi to pole walki. Jednym z podstawowych zagrożeń, które generuje obecnie front ukraiński, jest bardzo silna obecność rosyjskich systemów walki elektronicznej. To jest duże wyzwanie dla systemów bezzałogowych, które operują w tamtym rejonie. Potrafimy na te wyzwania odpowiadać rozwiązaniami, które dostarczamy. Jest wiele filmów w internecie, które wprost ukazują, e, uderzenia w, nawet w aktywne systemy walki elektronicznej rosyjskiej, trafiane przez nas systemy, e, amunicji, e, krążącej, która dolatuje i trafia w cel bez jakiegokolwiek wsparcia systemu G P S. Także ze strony użytkowników przede wszystkim uznanie, ale też kolejne wyzwania, które są stawiane przed nami, którymi staramy się za każdym razem sprostać.
Chciałem zapytać o Warmate'a, kolejnego na M S P O, m, na targach, m, zaprezentowanego jako, no można powiedzieć, dron, który ma w zasięgu Moskwę, tak, tak został określony. Czyli zasięgi Warmate'a cały czas się wydłużają. Dlaczego?
Dlatego, że takie są oczekiwania współczesnego pola walki. Tak naprawdę zasięgi, które pierwotnie te systemy generowały, liczone w kilkudziesięciu kilometrach, już dawno przestały być tymi, które są oczekiwane przez współczesnych użytkowników. Także wchodząc naprzeciw, naprzeciw tym oczekiwaniom, tworzymy po pierwsze systemy o większych zasięgach, po drugie systemy o znacznie większej sile uderzenia, bo kluczowym elementem amunicji są same głowice, które również rozwijamy i produkujemy. Ale również bardzo ważnym elementem jest kwestia łączenia tych systemów w całość. To nie jest samodzielna amunicja krążąca, tak jak to było na początku. Teraz to już są systemy poszukiwawczo-uderzeniowe, systemy wyposażone w systemy retransmisji, które wzajemnie się komunikują i czynią te systemy bardzo autonomicznymi w działaniach.
Chciałem zapytać, e, najpierw pytałem o żołnierzy ukraińskich, ich opinię, no teraz chciałem zapytać o żołnierzy polskich, bo tutaj więcej sprzętu z W B jest użytkowane w Wojsku Polskim. Zaraz o tym sprzęcie jeszcze porozmawiamy, ale jak polscy żołnierze odbierają wasze rozwiązania?
No, spotykam się z bardzo dobrymi opiniami, jeśli chodzi o ten sprzęt i to nas bardzo cieszy, bo służba Polsce to jest podstawowe zadanie Grupy W B i jako firma o znaczeniu strategicznym w Rzeczpospolitej Polskiej traktujemy to przede wszystkim jako nasz obowiązek wobec naszej ojczyzny, rozwijać i dostarczać najlepsze możliwe systemy dla naszych sił zbrojnych, dla bezpieczeństwa naszego kraju. Ocena naszych żołnierzy jest zawsze dla nas dużym wyzwaniem. Wsłuchujemy się w głos użytkowników. Ma to miejsce zarówno w trakcie cyklu użytkowania, jak i też w ramach rozlicznych szkoleń, w ramach tych systemów, które obecnie rozwijamy. Jesteśmy w trakcie dostaw chociażby kolejnych baterii systemu Gladius. To jest zupełna nowość dla naszych systemów wojsk rakietowej artylerii, być wyposażoną w bezzałogowe systemy poszukiwawczo-uderzeniowe, które dostarczają informacje nie tylko dla wchodzących w skład tego systemu amunicji krążącej, ale również dla wojsk rakietowej artylerii jako takich, bo przypomnę tylko, że system Gladius zawiera w sobie system multisensoryczny, e, funkcjonujący w ramach tego systemu patowce F T pięć wyposażone są zarówno w klasyczne głowice optyczne, jeśli chodzi o system obserwacji, jak i w głowice wyposażone w radar sarowski z modułem pozwalającym na identyfikację ruchomych celów naziemnych, ale również w głowicę ELINT, która pozwoli nam na identyfikację strategicznych celów, jak chociażby radary i inne elementy tego typu wyposażenia ze strony przeciwnika. To wszystko dostarcza te informacje dla wojsk rakietowej artylerii, które następnie po ich przetworzeniu mogą dalej dysponować zadania ogniowe, przy użyciu zresztą też systemu Grupy W B, mianowicie systemu Topaz, który również jest wyposażony w system Gladius. Także łączymy te wszystkie systemy w całość, tworzymy już pewien swoisty ekosystem, który łączy to wszystko i pozwala naszym siłom zbrojnym być tak naprawdę tymi najnowocześniejszymi siłami w tym obszarze, jeśli chodzi o wojska sojusznicze.
Pan dyrektor nazwał to ekosystemem, to jest takie pewne holistyczne podejście, że macie i drony uderzeniowe, i drony obserwacyjne, i drony, można powiedzieć, w pewnym sensie ochronne, i systemy łączności. Jakie e, kontrakty realizujecie dla Wojska Polskiego?
No, kontraktów tych jest bardzo dużo i to są kontrakty zarówno nasze autonomiczne, związane z chociażby dostawą wspomnianego systemu Gladius. W zakresie systemów bezzałogowych realizujemy również dostawy systemów FlyEye, czy chociażby systemów Warmate, tych mniejszych, Warmate trzy, ale również, co jest bardzo ważne, rozwijamy bardzo silnie naszą współpracę z naszym strategicznym partnerem, jaką jest Polska Grupa Zbrojeniowa. I tutaj w ramach czy to form konsorcyjnych, czy to umów podwykonawczych dostarczamy również inne systemy wchodzące w skład naszej oferty, jak chociażby bezzałogowe wieże Z S S W trzydzieści, których kolejne ilości w ramach obecnie zawartych kontraktów będziemy realizowali. Realizujemy również dostawy naszego systemu Topaz czy systemu Fonet, szeroko pojętych systemów teleinformatycznych, które obecnie wchodzą w skład naszych sił zbrojnych, ale co ważne, pojawiają się również pewne nowości z naszej strony, jeśli chodzi o szeroko pojętą ochronę systemów wojsk rakietowej i artylerii. Jest to chociażby system Force Protection, który był przedmiotem naszej kontraktacji końcówką zeszłego roku, a który zakłada ów ekosystem holistycznej ochrony, e, łącznie z detekcją systemów bezzałogowych obecnych w powietrzu, który zapewnia również Grupa W B w ramach dostaw, które realizujemy do naszych sił zbrojnych.
Rozumiem, że to wnioski właśnie z Ukrainy. Czy przyspieszyły, czy też jakby utwierdziły was w tym, żeby coś takiego realizować?
Zdecydowanie tamten konflikt i doświadczenie, które nabieramy w tamtym obszarze, jest jednym ze źródeł informacji, które posiadamy i które staramy się w sposób maksymalnie efektywny wykorzystywać w rozwoju naszych systemów, ale pragnę zwrócić uwagę na to, że systemy Grupy W B są obecne na wielu kontynentach i na wielu, w wielu siłach zbrojnych na całym świecie i tam wszędzie wsłuchujemy się w głos użytkowników i łącząc to wszystko w całość, przekładamy to na nasze rozwiązania, które oferujemy naszym siłom zbrojnym.
Czy pan dyrektor może wymienić między innymi, jakie są to kraje? No bo działacie globalnie. Wspomnieliśmy o Ukrainie, oczywiście Wojsko Polskie, ale jakie także inne destynacje?
Łatwiej będzie wymienić to po kontynentach. W zasadzie jesteśmy obecni na wszystkich kontynentach, począwszy od Stanów Zjednoczonych, poprzez Afrykę, do której ostatnio dostarczamy ochrony granic, poprzez Europę. Pragnę zwrócić uwagę na to, że nasze systemy trafiły również do Azji, tam trafiły do sił zbrojnych Korei Południowej.